Dlaczego kryptowaluty w ostatnim czasie miały takie mocne tąpnięcie? Co powinniście wiedzieć, żeby uniknąć straty właśnie na takich spadkach? Co je spowodowało? Co dzieje się na świecie, o czym nie wszyscy macie pojęcie, a może mieć w niedalekiej przyszłości ogromny wpływ na waluty i na kryptowaluty, ponieważ obydwie są od siebie zależne. Dokładne informacje, dlaczego dostaliśmy spadki na kryptowalutach, jak temu zapobiec i jak czytać rynek, żeby z takich sytuacji, moi drodzy, skorzystać i shortować, tak jak cały Discord nasz ostatnio, a nie po prostu longować cały rynek, który można było powiedzieć, było wiadome, że obróci się w drugą stronę. Tematy, które bardzo mocno powinny Was zainteresować, ponieważ w niedługim czasie możemy dostać bardzo duży switch gospodarczy wielkiego mocarstwa Stany na inne mocarstwo, które mocno zachwieje rynkiem tradycyjnym, jak i kryptowalutowym. Także, żeby już nie przedłużać, zacznijmy ten ważny odcinek. Moi drodzy, żeby rozpocząć ten odcinek, musicie poznać dwa bardzo ważne pojęcia, zrozumieć i później cały odcinek będzie miał wydźwięk taki, jaki powinien mieć. Mianowicie, słuchajcie, jen. Co to jest jen? Jen jest jednostką walutową Japonii, trzecią co do wielkości walutą handlową na rynkach walutowych po dolarze i euro. Także no nie lada bagatelka, bardzo ważna waluta fiducjarna. A słuchajcie, początki wykorzystania jena o niskiej rentowności zakupu aktywów zagranicznych o wyższej rentowności sięgają aż 99 roku, kiedy Japonia obniżyła stopy procentowe do zera po pęknięciu bańki ceniowej na rynku aktywów. A Japończycy po tym wydarzeniu zwrócili się ku rynkom zagranicznym, czyli międzynarodowym, aby uzyskać po prostu coś lepszego niż zerowe zyski w kraju, inwestując miliardy dolarów na rynki zagraniczne i zmieniając tym samym Japonię na największego wierzyciela na świecie, jaki istnieje. No i można to, słuchajcie, przyrównać trochę do tej aktualnej umowy petrodolarowej, tyle że różnica jest taka, że Arabowie nie zostali zbombardowani w przeciwieństwie do Japonii. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do następnego bardzo ważnego pojęcia, jakim jest carry trade. Dlaczego? Ponieważ jest to pojęcie, które łączy się z tymi ogromnymi spadkami, które miały miejsce w poniedziałek, a właściwie były już rozgrywane w niedzielę na rynku kryptowalut, czyli właśnie ten carry trade. A carry trade, jaki znamy dzisiaj, rozpoczął się, moi drodzy, w 2013 roku, dzięki premierowi Shinzo Abe, a wydarzenie to zbiegło się w czasie z podwyżkami stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i totalną deprecjacją właśnie jena japońskiego. A słuchajcie, moi drodzy, carry trade dokładnie polega na pożyczanie jena lub jakiejkolwiek innej waluty o podobnie bardzo niskich stopach procentowych, a następnie używanie jej po prostu do kupowania walut, które dają większe zyski. A w przypadku jena działo się tak, ponieważ Japonia przez prawie 30 lat utrzymywała stopy procentowe na bardzo, bardzo niskim poziomie. Właściwie można powiedzieć, że zerowym. A właściwie Bank Japonii, słuchajcie, przez wiele lat utrzymywał nawet ujemne stopy procentowe, żeby po prostu zapobiegać, przeciwdziałać inflacji w tym kraju. No i jen był taką preferowaną walutą do finansowania transakcji właśnie carry trade w dolarach amerykańskich, meksykańskich peso, dolarach nowozelandzkich i kilku innych walutach fiducjarnych. I teraz o co chodzi w tym handlu, o co chodzi w tym całym carry trade?
Polega to na tym, że kupujemy waluty o wyższej rentowności zapożyczonego jena w celu inwestowania na przykład w obligacje czy inne instrumenty rynku pieniężnego po prostu w tej walucie. A pod koniec zazwyczaj takich krótkoterminowych transakcji inwestor zmieniał dolary lub peso meksykańskie w jeny i spłacał pożyczkę, którą zaciągał w celu otwarcia tych inwestycji. Bardzo mądry temat, można było go trochę przyrównać do shortowania, gdzie pożyczamy od brokera po prostu akcje, stwierdzamy, że spadną, sprzedajemy, odkupujemy taniej i fizycznie oddajemy brokerkowi, zarabiając właśnie na tym ten spread, czyli tą różnicę w tym tradzie. A słuchajcie, przeważnie te inwestycje właśnie carry trade, dolar, jen osiągały roczną stopę zwrotu na poziomie 5-6%, co jak na obecne czasy, słuchajcie, sprawiało, że były to bardzo lukratywne zyski, szczególnie dla inwestorów z ogromnymi ilościami kapitału, bo pomyślcie, że były to transakcje, które były robione powiedzmy na ilościach miliardów, set milionów dolarów, więc takie 5-6% w skali roku dla niektórych może się wydawać bułką albo kebabem, a dla innych są to setki milionów dolarów zysku. Ale słuchajcie, ile kasy było w tym carry tradingu? Niestety na ten moment, słuchajcie, nie da się stwierdzić jednoznacznie, jaka jest kwota zaciągniętych pożyczek właśnie na rzecz carry tradingu. Szacuje się, że jest to około 350 miliardów dolarów krótkoterminowych pożyczek zewnętrznych udzielonych właśnie przez japońskie banki. Nie wygląda to dobrze być tak zadłużonym, raczej gospodarka tego kraju może być w dużym niebezpieczeństwie. Więc słuchajcie, kwota jest naprawdę spora, jednakże należy pamiętać, że to są tylko szacunki, chociaż tutaj różnica niekoniecznie musi być taka duża. Co najgorsze, nieznane są też kwoty dokonywane przez Japończyków w celu właśnie tych inwestycji. I to wszystko będzie nas zaraz prowadziło do tego, dlaczego dostaliśmy spadki. Do tego powinniśmy dodać kasę z funduszy hedgingowych oraz funduszy sterowanych przez algorytmy, na przykład Aladdin od BlackRocka, używając oczywiście tych wszystkich dźwigni finansowych. I teraz, moi drodzy, najważniejsze pytanie, na które powinniśmy znać odpowiedź i powinniśmy to przemyśleć. Czemu dostaliśmy tak duże spadki, biorąc pod uwagę to, co się dzieje z jenem japońskim? Jak spojrzycie sobie, słuchajcie, na tą grafikę, która wyświetla się na ekranie, analitycy nie byli gotowi na wyniki inne aniżeli 0,1, czyli po prostu utrzymanie stóp procentowych. A Bank Japonii, można powiedzieć, że zaskoczył wszystkich, ponieważ postanowił po prostu podnieść stopy, co za tym idzie. Zmienił dużo więcej niż wam się wydaje, niż zmienienie stóp w Polsce czy w Stanach. Tam zmiana stóp spowodowała katastrofalne skutki. Bo jeżeli chodzi o rynki, one są o wiele bardziej wrażliwe, słuchajcie, na spekulacje dotyczące stóp procentowych, aniżeli rzeczywiście podawane wyniki, bo jak wiecie, na rynkach finansowych stopy procentowe czy zwiększanie tych stóp, czy zmniejszanie bardzo mocno wpływa tak naprawdę na to, co na tych rynkach się dzieje. Zresztą na dzień dzisiejszy bezpośrednio to również wpływa na kryptowaluty. Nawet jakbyście wpadli na nasze spotkania Crypto Stasiak Trading na Discorda, to wspólnie śledzimy tak naprawdę te wszystkie wydarzenia, które dzieją się na FOMC, wszystkie, które właściwie są na Forex Calendar, a zwykle po ogłoszeniu tych prawdziwych wyników, gdzie wszyscy retailowcy, ulica czeka na rozegrania rynkowe, Nic się po prostu nie dzieje. Czemu? Dlatego, że ja czy wszyscy protraderzy na serwerze zawsze wam powtarzamy, najważniejsze wydarzenia, największe wydarzenia, czy to stopy procentowe, czy to przemówienia Fedu, czy jakiekolwiek inne wydarzenia gospodarcze są, moi drodzy, wyceniane i tradowane dużo, dużo wcześniej. Dlatego tak ważne jest, żeby orientować się w sytuacji na świecie, czy orientować się właśnie też, co się dzieje na rynkach finansowych tradycyjnych, ponieważ to ma bezpośredni wpływ na rynek kryptowalut, gdzie my na nim siedzimy, na nim zarabiamy praktycznie cały czas, więc takie wydarzenia również rozgrywamy dużo wcześniej, a nie tak jak ulica wchodzi jak zwykle po prostu spóźniona. Więc po prostu wszystkie grube ryby, wszyscy insiderzy stricte można powiedzieć pod siebie ustawiają sobie ten rynek, aby w danym dniu cena była określona gdzieś w tych widełkach, które sobie założyli i dzięki temu oni po prostu zarabiają najwięcej pieniędzy, ponieważ są po prostu pierwsi, ponieważ po prostu umieją czytać sytuacje rynkowe, analizy rynkowe, on-chainy, czy po prostu analiza fundamentalna rynków tradycyjnych jest im bardzo dobrze znana, dlatego nie tylko, słuchajcie, analiza techniczna, ale również inne rzeczy są ważne, o których też uczymy Was na Discordzie. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na bieżąco, na altcoinach, na Bitcoinie, na spocie oraz na futures, czyli dostęp do całej sekcji patronów, którą tutaj widzicie w tym momencie, wystarczy, że zarejestrujecie się z linka, który macie w opisie tego filmu, a jeżeli macie konto na giełdzie Bybit i chcecie również mieć dostęp do tej strefy patronów, wystarczy, że klikniecie sobie w dołącz do nas i tu macie całą instrukcję, jak możecie również otrzymać ten dostęp. A w strefie patronów, moi drodzy, mega, mega dużo mięsa. Zobaczcie, codziennie praktycznie wrzucam Wam moje zagrania na spocie, moje zagrania na futures, wszystkie oczywiście potwierdzone, że zostały rozegrane. Handel pro traderów, których macie tak naprawdę dostęp do 19 osób, które codziennie pomagają Wam na czatach, które codziennie wrzucają po kilka rozegrań, z których możecie bez żadnego problemu korzystać i rozgrywać to razem z pro traderami. Dostęp do narzędzi tradingowych takich jak heatmapa z Hyblocka, poziomy płynnościowe, czyli najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o trading. MM-Scan, czyli jeden z indykatorów, który został napisany przez ekipę CST. Market Cipher, również możecie z niego korzystać. To są narzędzia, które kosztują tysiące złotych, a wy możecie z nich korzystać bez żadnego problemu, za darmo właśnie w strefie patrona. Wszystkie szablony, indykatory, moi drodzy, słownik, lektury, live'y, które są nieudostępniane nigdzie na internecie, są tylko i wyłącznie dla patronów właśnie na Discordzie. A jest to niemało, ponieważ dostajecie 6 razy w tygodniu odprawę rynkową, czyli nakierowanie Was na to, co dzieje się na rynku, w którą stronę tradować, jak tradować w danym dniu. Live'y prowadzone przeze mnie i pro traderów, które są akademią, czyli uczeniem od podstaw, od A do Z, jeżeli chodzi o trading czy kryptowaluty, oraz live tradingi, na których na żywo robimy analizy od A do Z oraz rozgrywamy cały rynek kryptowalut, gdzie możecie to rozgrywać i tradować razem z nami w czasie rzeczywistym. Także naprawdę bardzo, bardzo dużo mięsa, bardzo dużo kontentu. Wejdźcie, sprawdźcie. Możecie otrzymać patrona testowo na 5 dni, żeby zobaczyć, czy chcecie po prostu się podpinać pode mnie pod afiliację.
No i wtedy podjąć decyzję. Także serdecznie Was do tego zapraszam, ponieważ jest to tak naprawdę za darmo, a są miejsca, za które płaci się za to krocie tysiące złotych, żeby mieć dostęp do takich rzeczy. A słuchajcie, samo mówienie o dalszych podwyżkach stóp procentowych w Japonii i obniżkach stóp procentowych przez Fed amerykański we wrześniu spowodowało wzrost jena aż o 13% w ciągu miesiąca, gdzie na rynkach tradycyjnych jest to jakiś niewiarygodny wzrost. Dla nas na krypto to jest, że tak powiem, kiwnięcie palcem, a tam to są naprawdę grube jajca. A więc, moi drodzy, wielu traderów pożyczało jena po niskich stopach procentowych, przeliczało je na dolary i kupowało za nie po prostu amerykańskie akcje. W momencie, kiedy Bank Japonii podniósł stopy, jen się umocnił, a inwestorzy, którzy to robili, wpadli w totalne bagno, żeby nie powiedzieć ściek, ponieważ nie tylko muszą płacić wyższe odsetki od pożyczonego jena, ale także posiadane przez nich aktywa w dolarach mogą po prostu nie wystarczyć na spłatę jena. A słuchajcie, jak wiecie, traderzy stojący w obliczu niesamowitych strat i wezwań do uzupełnienia depozytu, ponieważ jeżeli depozyt maleje i widać, że się kurczy, musicie dopłacić do depozytu, żeby utrzymać pozycję, bo inaczej pyk, tracicie wszystkie swoje pieniądze. A więc wezwani do tego uzupełnienia depozytu zabezpieczającego sprzedali po prostu swoje stoki, czyli żeby utrzymać pozycję, musieli puścić swoje akcje, żeby ściągnąć pieniądze i przerzucić je stricte do depozytu zabezpieczającego, a nawet sprzedawali swoje kryptowaluty, żeby tych pieniędzy po prostu było wystarczająco dużo, żeby po prostu pozyskać dolary, przeliczając je z powrotem na jeny i spłacić po prostu pożyczki. Dlatego ta cała sytuacja miała niesamowity wydźwięk również na rynkach kryptowalutowych i stąd wzięły się tak duże spadki. A więc, moi drodzy, wróćmy do czarnego poniedziałku, ponieważ dane o tym, co się dzieje na rynku, zaczęły spływać już w nocy, z niedzieli na poniedziałek, kiedy to praktycznie na Daily Open Bitcoin spadł natychmiastowo o 15%. A ostatni, słuchajcie, tak niespodziewany rzut dla niektórych miał miejsce w zeszłym roku w wakacje, kiedy to poszło info, jakoby Tesla wyprzedała się ze swoich bitcoinów. Także wiele altcoinów, słuchajcie, nawet all time low zostało wybite. Wyglądało to naprawdę, naprawdę źle, zresztą wiecie, bo jesteście również uczestnikami rynku, więc w przeciągu 24 godzin na rynku krypto zostały zlikwidowane pozycje o wartości 1,2 miliarda dolarów tych, którzy po prostu longowali. No ci, którzy shortowali, no to faktycznie zarobili całkiem, całkiem fajne pieniądze. Dlatego, moi drodzy, tak ważne jest, żebyście nie skupiali się na tylko śmieciowych sygnałach, na jakichś kopiowaniu czyichś analiz, tylko naprawdę wejść w rynek, nauczyć się, popatrzeć, co się dzieje, ponieważ bardzo dużo rzeczy z rynków po prostu ma wpływ bezpośredni na wasze trady, szczególnie na kryptowalutach. A w przypadku, słuchajcie, rynków tradycyjnych nie wyglądało to wcale lepiej, ponieważ ponad 1,4 miliarda dolarów w pozycjach zostało zlikwidowanych. I nie brakowało, słuchajcie, wtedy głosów, że właśnie rozpoczyna się powtórka z 2008 roku i wielki krach na rynkach finansowych gdzie większość z tych ludzi nie miała totalnie pojęcia, co tak naprawdę się dzieje. Ale porozmawiajmy sobie jeszcze chwilę może o recesji. Czy my w tą recesję wpadamy, wpadniemy, czy jest to po prostu oszustwo? A ten temat pojawia się na tle ostatnich wydarzeń bardzo, bardzo często i wiele ludzi rozmawia o tym, że naprawdę będziemy mieli powtórkę i największy kryzys od wielu, wielu lat. Ale słuchajcie, zazwyczaj prawdziwa recesja ma miejsce, gdy bezrobocie po prostu gwałtownie rośnie. Dochody spadają, wydatki konsumpcyjne spadają, koniunktura leży i robi pod siebie, a przedsiębiorstwa ograniczają swoją produkcję. A aktualnie, patrząc na dane, które dostarcza nam amerykańska instytucja, przesłanek o tym, że recesja jest za rogiem, nie ma. Ja także uważam, że czeka on po prostu dwie ulice dalej. Ta recesja. O ile bezrobocie, słuchajcie, ostatnio wzrosło, to PKB Stanów Zjednoczonych i pozostałe wskaźniki trzymają się na nie najgorszym poziomie. Pytanie, czy nie jest to sztuczne pompowanie przed wyborami, a faktyczna recesja, to co faktycznie dzieje się za kurtyną, jest nam nieznane, a tam jest gruby burdel. Należy, słuchajcie, sobie właśnie zadać pytanie, na ile te wyniki nie są zmanipulowane, tak jak wam mówię już od dłuższego czasu, stricte pod wybory, by pokazać, jak to dobrze Ameryczka trzyma się gospodarczo, mimo że jak wszyscy wiemy, bardzo mocno cierpi przez wysokie stopy procentowe i wydatki na rzecz Ukrainy oraz Izraela. Dodatkowo oczywiście czuwa nas dziadek Powell, który nieugięcie powtarza, że inflacja jest zbyt wysoka, a co za tym idzie, nie mogą obniżyć stóp procentowych. Także wszystko, moi drodzy, kręci się wokół pieniędzy i tego, żeby zbijać bułę na idiotach niestety. Jednakże słuchajcie, ostatnia sytuacja związana z jenem lekko zmieniła nastroje analityków i w poniedziałek, kiedy ten taki mini krach, można powiedzieć, miał miejsce, szanse na obniżenie stóp procentowych w Ameryce wzrosły, uwaga, do 99,5%. A teraz, kiedy wydaje się, że jednak pożar został ugaszony, szanse te ponownie zmalały w okolice 70%. Mimo to, słuchajcie, wszystkie te szanse wciąż są po prostu wysokie. W zeszłym tygodniu były one na poziomie 12%, a w zeszłym miesiącu 5,5%, także analitycy i tak przewidują obniżkę stóp procentowych. Także słuchajcie, możemy być pewni, że najbliższe spotkanie FOMC może naprawdę wiele zmienić na sytuacji rynkowej i również na krypto, także śledźcie to na pewno koniecznie, ponieważ 21 sierpnia będą minutki FOMC-a, także warto sobie to po prostu przeobserwować, wpaść na Discorda, wejść na nasze wydarzenie live, gdzie rozmawiamy o tym na bieżąco, ponieważ przekaz, który będzie płynął podczas tego spotkania FOMC-u, tych minutek, może być troszeczkę inny niż zazwyczaj. Słuchajcie, mój komentarz do tego jest taki, że nie możemy być bierni na to, co się dzieje na świecie. Musimy brać wszystkie sytuacje pod uwagę. Jeżeli chcecie być faktycznie rentownymi traderami, naprawdę musicie się tym rynkiem interesować. Nie tylko krypto, musicie interesować się gospodarczo, musicie się interesować ogólnie pojętą ekonomią, gospodarką na całym świecie i zwracać uwagę na niuanse, na szczegóły. My jako traderzy szukamy tych okruszków, które będą nas prowadziły do większego kawałka chleba, gdzie będziemy mogli po prostu oderwać kawałek dla siebie, a nie jeść właśnie tylko te okruszki. Także jak znajdujecie okruszki, to ich nie jedzcie. Po prostu szukajcie drogi do większego kawałka tortu, ponieważ to da wam przewagę w tym rynku. Orientowanie się w nim bardzo mocno da wam bardzo dużą przewagę I nie będziecie wchodzić na górkach w longi, a na dołkach w shorty, bo to jest po prostu strata waszego kapitału i idiotyczne niewyciąganie lekcji z tego, co się dzieje na rynku. Także weźcie to pod uwagę, patrzcie szeroko na rynek, nie wchodźcie ślepo w pozycję, tylko szeroko go analizujcie. Moim zdaniem sytuacja, tak jak każda inna, po prostu się wyjaśni, po prostu się unormuje. Koniunktura musi działać, żeby państwa działały. Jeżeli mamy spowolnienie gospodarcze, będziemy mieli wzrost. Nie może być cały czas idealnie, więc popatrzcie na to z perspektywy, że jeżeli dzieje się źle, to tak jak zawsze powtarzam, kupujcie tam, gdzie jest strach, sprzedawajcie tam, gdzie jest euforia. Jeżeli dzieje się źle, znajdźcie okazje inwestycyjne do tego, żeby za x miesięcy, lat po prostu wyciągnąć z tego pieniądze. Zresztą niedługo nagram bardzo ciekawy odcinek o tym, co ze Stanami, co ze Wschodem, czy czasem nie będziemy mieli mocnego switcha gospodarczego na świecie oraz zmiany mocarstwa z Ameryki właśnie na wschód. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że się podobał i wyciągnęliście z niego esencję tych rzeczy, których powinniście wiedzieć, tych rzeczy, których powinniście się interesować. Jeżeli tak, łapka w górę, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków oraz oczywiście subskrypcja mile widziana. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy czas i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, na razie.